Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób utworzyć reklamę z grafiką na Facebooku. Cześć wszystkim. W tym odcinku zaczynamy taką serię dotyczącą aspektów reklamowych, czyli tutaj tych wszystkich kreacji, grafik, tekstów, U T M-ów, różnych typów reklam elastycznych, karuzel i tak dalej. W dzisiejszym odcinku zaczniemy sobie od bardzo prostego, prostej rzeczy, czyli stworzymy sobie taką strukturę kampanii. Pokażę Wam po prostu, jak dodać, jak stworzyć reklamę z samą grafiką. W tym przypadku zaczniemy sobie od tego, żebyśmy tutaj mieli mm, oczywiście cały taki proces. Wybierzemy sobie reklamę na, niech będzie nawet na, na sprzedaż, mm, czyli na jakąś konwersję. Klikniemy sobie tutaj ręczne utworzenie, przejdziemy tutaj przez te ustawienia domyślne, tak żebyście też osoby, które są mm, podstawowe, czy nie, nie mają aż takiej, takiego zaawansowania w tworzeniu reklam, mniej więcej się orientowały, jak to wygląda. Ja w poprzednich odcinkach też pokazywałem wam, jak przechodzić przez te etapy e, tworzenia reklamy. To może sobie nazwijmy reklama graficzna. Reklamy. Byśmy się w tym potem nie pogubili. No i co? Tutaj sobie zostawimy dowolne ustawienia, bo nie jest to dla nas aż tak istotne w tym, w tym momencie. Nie będziemy tak naprawdę tej reklamy uruchamiać. No i co? Jesteśmy w miejscu docelowym, czyli jesteśmy w tym trzecim poziomie. Pierwszy to jest poziom kampanii, drugi to jest poziom zestawu reklam, trzeci to jest poziom reklam. No i tak naprawdę wszystkie odcinki, które będę nagrywał teraz, będziemy tutaj yy, przechodzili właśnie z tego poziomu reklamowego. No więc pierwsza rzecz, którą ja sobie zrobię, będę wam też pokazywał dynamiczną nazwę, ale to będzie reklama grafika. Będziemy tworzyli tutaj kilka mm, reklam, więc jeżeli ktoś będzie oglądał kolejne odcinki, to też będzie widział po prostu to, że, w, że już przetestowaliśmy tutaj różnego rodzaju typy reklamowe. No i co? Pierwsza rzecz, którą sobie robimy, to tutaj musimy zaznaczyć sobie utwórz reklamę. Mamy też kilka opcji dotyczących wykorzystania innego posta, będziemy to nagrywali w innym odcinku. Chcemy sobie przesłać mm, obraz ręcznie. No i tutaj wybieramy tą opcję, gdzie chcemy przesłać w tym przypadku obraz lub film. Dla filmu będzie to wyglądało bardzo podobnie, ale też sobie wrzucę osobny odcinek. No i co? Jeżeli mamy po prostu w tym momencie wybrane te opcje, to tutaj na dole nam się wyświetla taka opcja jak wybierz materiał reklamowy. Klikamy tutaj w tym miejscu reklama z obrazem. No i w tym przypadku, żebyśmy może daleko tutaj nie, nie wybiegali, przechodzimy sobie po prostu do multimedia, klikamy na przycisk prześlij. Ja gdzieś sobie tutaj już przygotowałem takie grafiki instruktażowe, czy, które będziemy sobie wykorzystywali. Klikamy ten obraz, który chcemy wybrać z dysku. On nam się w tym momencie będzie dodawał. Następnie klikamy dalej. No i co nam się tutaj teraz wyświetla? Wyświetla nam się ta taka... Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. Informacja mm, dotycząca też proporcji, które, by, które warto, warto znać, czyli reklamy kwadratowe, które wyświetlają się w, w aktualnościach, tak przyjmijmy, czyli w tym głównym W głównej kolumnie na Facebooku i na Instagramie powinny mieć proporcję jeden na jeden. Mój obrazek celowo w tym przypadku ma inne proporcje, więc jak widzicie, on nie będzie wypełniał całego tego kwadratu. Więc to, co teraz możemy, to oczywiście możemy zastąpić ten obrazek i wybrać jakiś inny, który będzie lepiej dopasowany, na przykład w proporcji tysiąc na tysiąc, bądź też możemy sobie to po prostu przykadrować i, i przyciąć i powiedzieć sobie, ok, ja jedynie chcę, żebyś ty wyświetlał ten fragment tego obrazka, ten, który jest tutaj po prawej, po lewej nie jest aż tak istotny. No i w tym przypadku tak możemy sobie wypełnić cały ten, ten obraz. Bardzo podobnie możemy sobie zrobić tutaj, wybierając proporcję dziewięć na szesnaście, on po prostu wybierze fragment tego obrazka, ale jak widzicie, cała masa jest tutaj ukryta, no jest po prostu ciężko nam się zorientować, jak to wygląda. W tym przypadku bardzo podobnie możemy wybrać albo oryginalny, albo dopasowany. Więc to, co ja wam tutaj powiem, to jest to, żebyśmy myśleli o tych proporcjach, czyli jeden na jeden, dziewięć na szesnaście, czy, czy tysiąc dziewięćset na tysiąc, tysiąc dziewięćset jeden na, na tysiąc, przygotowując te grafiki reklamowe, bo jeżeli po prostu szczególnie będziemy umieszczali tam jakikolwiek tekst, no to ten tekst jest bardzo duża szansa, że on po prostu na którymś z tych, z tych formatów reklamowych będzie, będzie przycięty, więc warto w tej opcji kadrowania sobie po prostu tutaj chwilę poświęcić na to, żeby zobaczyć, jak te grafiki będą wyglądały. Opcja optymalizuj na razie dzisiaj jej nie będę omawiał, nagram zupełnie osobny odcinek a propos tych różnych ulepszeń, tutaj nie są wszystkie, wszystkie odkryte. No i tak naprawdę w chwili obecnej mamy dodaną grafikę do naszej reklamy. To, co możemy sobie tutaj zrobić, możemy sobie te, też podglądać, jak ta grafika będzie wyglądała w różnych miejscach. Tutaj mamy kwadratową, w taki sposób będzie się ona wyświetlała w tych miejscach pionowych, czyli Instagramy, rolki. W taki sposób będzie się wyświetlała na przykład w prawej kolumnie czy na jakimś czacie Messengera. Więc w chwili obecnej mamy tutaj informację, jeżeli po prawej stronie wyświetla nam się grafika, to mamy informację, że jest ona dodana. Możemy sobie ją oczywiście też tutaj jeszcze raz spojrzeć i, i podmienić w tym miejscu tutaj na dole, wyedytować, czyli albo przekształcić film, to też będę wam pokazywał, albo po prostu dodać nową grafikę, wybrać zupełnie inny, inny materiał reklamowy. No i co? I myślę, że chyba na tyle dzisiaj. W taki sposób dodajemy grafikę do naszych, do naszych reklam. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.